Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem, jak prawidłowo zamontować ościeżnicę. Zapraszam do oglądania. Potrzebne narzędzia będą klinki, pianka i poziomica. Oraz oczywiście nasza futryna, inaczej zwana ościeżnicą. Na początku musimy wywalić starą futrynę, później powiększyć nasz, nasz otwór. Tutaj jest taka fajna zabawa młotkiem. Najpierw oczywiście nacięliśmy szlifierką na odpowiednią szerokość, a teraz po prostu regipsy wyrzucamy. Później mierzymy oczywiście jeszcze raz szerokość oraz wysokość otworu, który zrobiliśmy, czy pasuje dla naszej ościeżnicy. Powinien być większy o centymetr z każdej strony, na górze, z lewej oraz z prawej. Miejsce na piankę. Przymierzamy ościeżnicę, ościeżnicę, czy pasuje. Czy trzeba może jeszcze gdzieś dociąć? Akurat u nas udało się, elegancko pasuje. Po centymetrowym luziku mamy. Klinujemy ościeżnicę mniej więcej co trzydzieści centymetrów w pionie oraz w poziomie. Oczywiście doprowadzamy ją do pionu i poziomu za pomocą w, w poziomicy. Klinujemy też na przykład najlepiej w sumie trzema klinami na szerokość ościeżnicy oraz zaczynamy piankowanie. Ja polecam piankować punktowo, czyli w narożach oraz tutaj, gdzie mamy podparcia za pomocą naszych klinów. Następnie poczekać, aż wszystko zwiąże i później możemy już lecieć całą ościeżnicę. Dzięki temu, dzięki punktowemu zapiankowaniu w tych miejscach, o których opowiedziałem, to nigdzie nam ościeżnicy nie wypchnie i na spokojnie będziemy mogli ją po prostu zamontować, mając pewność, że będzie idealnie równo, tak jak wcześniej ją wypionowaliśmy i wypoziomowaliśmy. Tak to właśnie wygląda po tym punktowym piankowaniu. Później już opiankowaliśmy całość. No i tutaj kosztorys pianka dwadzieścia pięć złotych, ościeżnica sto dziesięć. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrybowania i komentowania.